Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Miraculous Rise of the Sphinx. Przepraszam, że tak długo mnie nie było, ale teraz już właśnie zabieramy się za ostateczną walkę i musimy podejść tutaj do mistrza Fu. Um, ja za chwilę Wam jeszcze wyjaśnię kilka rzeczy, ale teraz już możemy przejść sobie dalej. Przyszedł czas, Marinette. Tak, mistrzu Fu, jestem gotowa. Skończmy to raz na zawsze. To jest duch walki, Marinette. Trzymam za ciebie kciuki. Zobaczymy, co się teraz stanie. Hmm.
Huh? The Sentient Monster!
To emo potwór jest tutaj!
It's here!
Whoa! How come it's that big anyway?
Jak może być taki duży?
Feeding on Parisians' despair was just the appetizer.
Paryżanie byli tylko przystawką.
Chloe was the main course.
And what are we, desserts?
Kim jesteśmy? Deserami? Co teraz robimy?
What do we do now?
Just stick to the plan!
Podążaj za naszym planem.
What plan?
Jakim planem? Biegnij!
Okay, where has it gone now?
Okej, gdzie teraz poszła?
It was here a second ago.
Była tutaj przed chwilą. Hmm. Także witam was wszystkich w kolejnym odcinku. Być może jest to już jeden z ostatnich. Prawdopodobnie podzielimy sobie ten poziom właśnie na dwie części, tak jak kiedyś.
I'm not gonna leave you out here all alone, little macaron.
I niestety problemy z bagowaniem się poziomu pozostają i bagowaniem ogólnie tej gry. Bardzo za to przepraszam i za to, że nas tyle nie było. W sensie mnie <laughs> i kota. I dlatego się dzieje, że tam nie można przejść, bo blokuje. Mm, że właśnie Wiktoria miała nadzieję, że jak kupi nowy komputer, to nic się nie będzie bagować i że będzie mogła dokończyć ten właśnie poziom. Kocie, czy ty masz już tę moc? Ten, ten poziom ostatni, używając nowego komputera i żeby właśnie nie było takich bugów i w ogóle, żeby wszystko działało tak jak trzeba. Eee, nie tak powoli? Czy to już jest zrobione? Kocia? To działa? Ja nie wiem, zrobiłem to? Chyba zrobił. A co to dało? Kto wie. Ale już się nie podświetla, więc chyba zrobione. Um, no i właśnie, żeby nie było takich bugów i takich zacinań, to to przepraszam i sama bardzo nie lubię tak grać, <laughs> tak chodzić w takim świecie, co jest bardzo właśnie zabagowany.
Woo!
Um, no ale niestety nic się nie da z tym zrobić, ponieważ e, Wiktoria nawet trochę próbowała czyścić ten stary laptop i zgrać te wszystkie pliki właśnie na mm, i save i zapisy na nowy komputer, na nowy laptop, ale nie udało się to. W sensie wszystko było skopiowane, ale gra dalej wczytuje się od początku. Nie wiem dlaczego i też miałam właśnie na początku taki problem kiedyś, jak właśnie chciałam zacząć tę grę, żeby wrócić do początku i się nie dało i teraz tak samo nie chcą się mm, save'y wpisać, w, nie wiem, jakby załadować.
Woohoo! All right, now that's a macaron for Tikki.
No więc niestety nic się nie da tym zrobić i muszę, musimy dokończyć to wszystko właśnie na tym starym laptopie. Jak widzicie, w super szybkim tempie, slow motion <laughs> całego. Um, ale może spróbuję to po prostu w edycie, w sensie w montażu By właśnie zwiększyć szybkość tego nagrania. Um, no jednak to nie to samo i ja wiem. Ale mamy taki pomysł z Wiktorią. Mnie się on nie do końca podoba, ponieważ um, no, bardzo lubię swoją serię, ale jeśli ta seria jest taka właśnie zacinająca się, nie działająca tak jak powinna, to może na nowym komputerze zaczniemy od nowa, ale już serię Czarnego Kota. Wiecie, ja byłam, jestem Biedronką Ladybug, no to mogę grać sobie z różnymi bugami, <laughs> ale kot mógłby...
Me? How about a knuckle sandwich?
Oj, kocie, nie jeszcze. Słyszałem, że mówiłaś o mnie. Mówiłam, ale to w innym kontekście, a na razie sobie poradzę chyba. Jeśli się nie zatnie wszystko. A to też jest prawdopodobne, co nie? Um, że on właśnie, że czarny kot mógłby sobie mm, mieć też własną serię. Myślę, że byłoby całkiem fajnie. Tylko na tym nowym komputerze już bez żadnych problemów, bez żadnego zacinania. Um, a właśnie w taki sposób, żeby, żeby wszystko działało jak trzeba i zobaczylibyście sobie wtedy wreszcie, jak <laughs> ta gra działa poprawnie, bo jednak może być to fajna rozgrywka, jeśli się nie zacina co po chwilę. I jak szybciej działa oczywiście. Um, no więc tak, jeśli wam się podoba ten pomysł, jeśli chcecie zobaczyć serię z czarnym kotem w roli głównej um, na nowym laptopie, to po prostu dajcie znać w komentarzach, żeby Wiktoria wiedziała, a jeśli nie chcecie już takich serii, to tutaj są ciekawe te pola, ale pewnie nic nie znaczą, nie wiem.
Let's wrap this up.
E, a jeśli nie chcecie takiej serii, to też dajcie znać w komentarzach, czy może chcecie jakieś inne gry, rzeczy, żeby właśnie Wiktoria nagrywała.
Those moth-like creatures don't bode well.
Hmm, okej. Chyba, że to jest... Nie, nie wiem, jakie to jest nawiązanie. Coś tu się pojawi? Strzałka. Chyba strzałka, żeby iść tam na dół. Paryż, jak widzicie, całkowicie się zmienił i musimy teraz podążać za wielką gąsienicą, która jest emo potworem stworzonym przez Majurę. I ten potwór karmi się niestety właśnie negatywnymi emocjami Paryżan. Pierwsze złapał Chloe i Chloe wystarczyła, żeby właśnie spowodować e, część negatywnych emocji. Jednak tak jakby główne, głównym pokarmem dla tego emo potwora są przygnębione... Mm, Przygnę, <laughs> przepraszam, przygnębieni Paryżanie. Chyba chcę za szybko mówić i czasem to nie wychodzi. Więc musimy teraz pomóc Paryżowi i Chloe i w ogóle.
Woo!
I zobaczymy, jak nam to pójdzie. Chyba coś troszkę się poprawiło, chociaż nie wiem, lepiej nic nie mówić, bo ta gra i tak wolno działa. Dobra, mamy sobie teraz makaronik. Znaczy, czy tutaj można też pójść? Nie, tutaj mnie blokuje. Jesteśmy sobie na uliczkach Paryża. Jest tutaj tak fioletowo. Ych, i znowu te liście. Mamy iść tam. Nie wiem, czy tutaj też coś znajdę, czy raczej tylko zacinająca się gra będzie. Um...
It's a good thing Mayor Bourgeois put the city in lockdown. At least no one will get hurt.
Okej. No właśnie dobrze, że mm, burmistrz zamknął miasto i jest lockdown, bo przynajmniej nikt nie zostanie skrzywdzony, ale i, i tak nie jest to dobre, że wszyscy są tacy zasmuceni, bo to właśnie potęguje te negatywne emocje. Też mam negatywne emocje, jak tak gra się tak zacina. Ha, może że o tym nie mówię, żeby nikt o tym nie pamiętał, chociaż widać. Dobra, nieważne. Mm, czy ja mogę nurkować?
Wow, czy ja mogę wejść do wody? Byłoby całkiem fajnie.
Woohoo!
Chyba. Tylko sobie jeszcze to pozbieram na boku rzeczy. Tam chyba, jest, to, chyba tam nic nie ma. Okej, to wskakuję do wody. Nie wiedziałam, że ja mogę też pływać.
Woo!
Aha, bo jest taka płytka. No dobra. To dlatego myślałam, że będzie właśnie więcej wody, bo chyba nie jestem tutaj akwa biedronką, a szkoda. Akwa, akwa. Um, akwatiki. Nie ma. Chyba nie dostałam tych mocy od mistrza Fu. W każdym razie zobaczymy sobie, co jest dalej. Mamy tutaj więcej naszych światełek. No ładnie wyglądają w ogóle. Ładnie się świecą. Musimy iść tam, zobaczymy jeszcze, co jest po tej stronie. Co ja miałam wam jeszcze powiedzieć? Chyba nie zapomniałam o niczym. Nie wiem już. A, jeszcze jest jedna kwestia. Mm. Wiktoria w grudniu właśnie starała się nagrywać vlogmasy. I teraz jest już styczeń, jak właśnie wychodzi ten filmik, ale zastanawia się, czy powinno jeszcze dodawać vlogmasy na YouTube, czy już jest za późno, bo oczywiście nie udało się jej wszystkiego, znaczy wszystkiego, nie udało się jej zedytować w odpowiednim czasie w grudniu i, i, i po prostu nie wiem, czy lepiej, żeby poczekała do następnego roku i wrzucała te vlogmasy z tego roku właśnie za rok, czy dodać jeszcze w styczniu i się nie przejmować. Co, co myślicie? Bo jakby, nie, jakby, jakbyś, co ja się tak zacinam dzisiaj, nie potrafię mówić. Jakbyście nie <laughs> chyba tak jak gra. Jakbyście nie mieli nic przeciwko właśnie takim spóźnionym vlogmasom, które mają być nagrywane przed świętami, wrzucone przed świętami, um, które byłyby wrzucone w, w styczniu, no to bardzo chętnie Wiktoria może je dodać, ale to tylko właśnie um, potrzebujemy informacji.
Woohoo! I was born ready. I'm gonna get you!
Głupek. <laughs> Nie możesz mnie uderzać, no nie. Teraz się uwzięli na mnie, okej. Okay. E, bo, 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 bo. Muszę ich pokonać. To jest całkiem inna walka, jeśli wszystko jest takie, wiecie, bardziej smooth i rusza się tak jak trzeba. Można robić fajne uniki, a nie tak jak się wszystko robi w slow motion, bo slow motion jest fajne, ale tylko na chwilę. Dobra. O hej. Trzymaj ręce przy sobie i lepiej ze mną nie zacieraj, a ty też.
Give me a break.
Och, oczywiście we mnie uderzył już. <laughs> Nawet reakcja na e, padzie jest spóźniona. Kocie, ale chociaż mam jeszcze trzy życia. Nie wiem sama. Chociaż kocie, chodź. Chętnie ci pomogę, Biedronko. Jak zawsze. Dzięki, że mogę na ciebie liczyć. W końcu nasze to, to są nasze wspólne misje. Uważaj za tobą, tak widzę. Ja nie wiem. Masz już też trzy życia, kocie. Wiem, ale nie zabraknie mi życia, żeby ich pokonać. Popatrz, Biedroneczko. I tak to się robi.
Not going to fall for it.
Dzięki, kocie.
Dobra. Eee, o czym ja mówiłam? Aha, więc jakbyście chcieli zobaczyć jeszcze te vlogmasy spóźnione, no to dajcie znać również w komentarzach. Mm, ile to już jest nagrywane? Sama nie wiem. W każdym razie pewnie będzie ten poziom podzielony na dwa odcinki, no bo um, jak wiecie lub nie, mm, zazwyczaj te poziomy są dłuższe i zajmują tak około godziny, <laughs> przynajmniej jak się gra w takim tempie, więc będzie lepiej, kiedy zostaną podzielone na dwa odcinki, żeby się lepiej to oglądało, a nie był taki jeden mega długi na, na YouTubie. Więc no, więc będą dwa odcinki z tego. I później nie wiem, czy też będzie można coś robić jeszcze właśnie w Paryżu, czy to będą już te dwa ostatnie odcinki, ale miało być przyjęcie u Adriena, na którym bardzo chciałam być.
Looks like the caterpillar dragged half of the city with it in its climb.
Nie wiem, dlaczego teraz słyszę, mm, co my mówimy ciszej, a muzykę głośno. Czy coś się przestawiło w ustawieniach? No, voices są na fulla. Tutaj mniej. Ja nie wiem. Przecież muzyka jest najcichsza. O co im chodzi? Tak powinno być. Mam nadzieję, że będę słyszeć, co mówię, no bo tak to trudniej mi um, tłumaczyć, jak widzę tylko napis przez chwilę, ale mówię o czymś innym i właściwie nie słyszę, co tam się dzieje. Dobra, jak widzicie, Paryż wygląda świetnie. Jest tutaj pełno samochodów. Była tutaj niezła kraksa. Um, czy coś jeszcze na górze? O ile coś jest. Okej, raczej nie. Oj, wpadłam znowu tutaj.
Woo!
Okej, <laughs> okay, wyszłam szybko. Um, no, ale w każdym razie tak to się ma. I, i tak. Więc Wiktoria ma jeszcze trochę filmików takich zaległych do, do, do wrzucenia. Niestety. <laughs> Ale właśnie jest nowy rok i bardzo się cieszę, że jesteście tutaj ze mną w nowym roku. Mam nadzieję, że będziecie tutaj jeszcze właśnie z nami, ze mną Biedronką i z Wiktorią. <clears throat> I, i, I teraz już postara się Wiktoria, tak mówiła, dodawać bardziej regularnie filmiki, żeby jednak było to systematyczne, a nie takie raz na kilka miesięcy. Więc wielkie przeprosiny, proszę przyjmijcie za to. I tak. A ja już właśnie tyle czekałam, żeby pomóc Paryżowi. To też jest okropne, bo przecież ci biedni mieszkańcy tyle musieli wycierpieć w oczekiwaniu, co się stanie, czy uda się Chloe uratować, czy nie. W ogóle ładnie wygląda ten niebieski pyłek, ja nie wiem, ale nasz emo potwór, wow, przestraszyłam się trochę, nieźle wyrósł.
I can do this all day.
Um, jeszcze teraz więcej zostawia po prostu tych, czego zostawia? <laughs> Pozostałości po sobie. Coś zaczęła gra lepiej działać. Widzicie, jestem trochę szybsza, więc do tego momentu może przyspieszę grę, a, a od tego momentu po prostu będę, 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 <laughs> zostawię normalną. Nie mówię, że to jest jeszcze może full speed, ale no jest znacznie, znacznie lepiej niż to, co było. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Czasem to działa, czasem to nie działa. Miejmy nadzieję, że już do końca będzie działać dobrze.
To dlatego, że zmieniliśmy dźwięk. Dziękuję. <laughs> To nic takiego nie było. Okej. No i teraz znacznie łatwiej mi się z nimi walczyło. I jestem szybsza. Och, nareszcie. Ojejku. Jany, jak ja nie lubię, jak te drzewa wpadną w kadr i one potem nie chcą zniknąć. Ja za bardzo nie mam tutaj kontroli nad kamerą, mogę tylko przesuwać, a zooma chyba też nie chcemy na drzewie, <laughs> więc raczej jak już się wejdę pod te drzewa, no to mało można zrobić. Hmm. Tutaj nic nie ma. Mam nadzieję, że mój głos okej brzmi, bo właśnie czuję, że chciałabym się napić. Chyba że pójdę, po prostu się napiję. A może się napijemy. <laughs> Już wracam. Dobra, jestem. Mm, I mam nadzieję właśnie, że teraz już też dźwięki będą dobrze działać. Podłączyliśmy sobie inny kabelek do słuchawek również. Tamten był jakiś, nie wiem, wadliwy, <laughs> że nam przeskakiwało, że czasem nie było słychać, czasem było słychać. Takie irytujące to jest czasami. Ale jeszcze przypomniało mi się, że widziała Wiktoria właśnie finał serii, mm, no w sensie serii, no sezonu piątego Miraculum i był genialny. Według nas był genialny. Dużo się działo, w ogóle sezon piąty był prześwietny. Dużo zwrotów akcji, dużo właśnie takich momentów, na które wszyscy czekali, które wszyscy chcieli zobaczyć. Dużo właśnie rzeczy zostało wyjaśnionych, a tutaj auta się chwieją tam na górze, czy co? Aha, interesting. Może jakoś trzeba tam wejść? Nie wiem. Mhm. Coś tam się chwieje. Tylko jak tam wejść? Bo ja bym chciała wskoczyć na coś. Może tutaj. Żeby później... Czy ja wpadnę tutaj do dziury? Jak tak będę chodzić? Tam coś podróżuje. Tylko co to podróżuje? Ta platforma. Okej, tam są dwie platformy. Tylko ja nie wiem, czy to jest już czas na to, żeby na nie wchodzić. Chyba raczej nie. Um, dobra, zobaczymy później. Um, czy ona teraz tu pod... Nie, no ona tutaj nie dolatuje. Ja nie wiem.
Woohoo!
Może tam za chwilę zobaczymy, co się dzieje, co się robi z tymi platformami. No w każdym razie... Nie, no raczej tutaj nie wejdę. No nie wejdę sobie. <laughs> W każdym razie sezon piąty był prześwietny. Finał sezonu też był bardzo mega. Nam się bardzo podobał. I w ogóle super. Jesteśmy, jestem bardzo... Jestem, Wiktoria jest bardzo podekscytowana właśnie. Piękne, piękne, te piękne drzewa. Widzicie? <laughs> Dobrze jest oglądać przyrodę, ale może nie w Miraculum grze. <laughs> Bo tutaj ona nie wygląda zbyt ciekawie, szczególnie na takich close-upach.
Silk, silk everywhere.
Dokładnie, wszędzie jest ta maź. To nie jest maź, no ten jedwab. Hmm. Um, w każdym razie mówię, aha, no właśnie, właśnie, był świetny. Jak, jeśli oglądaliście również już cały sezon piąty, możecie dać znać. Um, mnie się najbardziej podobał z tych wszystkich sezonów, jakie były Miraculum. Był naprawdę bardzo ciekawy, dobrze zrobiony i no jak dla nas super, jak dla mnie super świetny. Mm. W ogóle też ciekawi mnie, kto uważa, że film był lepszy niż seria, a kto uważa, że seria jest lepsza niż film. Bo ja mam też o tym opinię, w sumie mogę wam powiedzieć, no dla mnie, dla Wiktorii. Aha, zapomniałam, że ja sobie mogę się bronić.
I'm gonna get you!
Okej, super. Świetnie, dzięki wam wielkie za te piękne uderzenia.
Dobra. Ach, come on. Hej. Sobie nie pozwalaj na za dużo. I tak z tobą wygram. Więc no, jak dla mnie, dla Wiktorii, no to um, seria jest lepsza niż film, jest ciekawsza.
Way to go!
Ale film oczywiście też był fajny i super było go zobaczyć, ale seria, I don't know, mimo że jest taka długa, to właśnie jest fajne, że jest taka długa, bo można dłużej być z bohaterami. Mm. No i się bardzo Wiktorii podoba. Ale też muszę dać znać swoją, o swojej opinii właśnie, czy film, czy seria. Także tak. Jakby co, to możemy <laughs> dłużej um, popowiedzieć na ten temat, ale może w jakimś innym odcinku, czy co.
Bring it on!
Ten rodzaj przeciwników jest jakby taki, że nie można ich dotykać. W sensie, że trzeba coś wymyślić, bo oni są jakby nie do pokonania. Widzicie? Trzeba wymyślić, co zrobić, żeby z nim zawalczyć, bo e, oni po prostu przed wszystkimi ciosami się uchronią. Co ja mam z nim zrobić? Jakbym tak... Nie, raczej nie to. A jojo?
Score one for Ladybug!
Ale przecież go na chwilę wziąłem. Oj, teraz! Chyba tak po prostu. Trzeba go jojem związać i później można z nim walczyć, bo już teraz nie ma rąk, więc się nie ochroni.
Phew!
Dobra, to nie jest taki zły znowu. Um, tam ma nic już nie ma. Okej, to idziemy dalej. Ja się boję skakać, <laughs> jak to jest takie slow motion. Na chwilę jej działa szybciej, później znowu wolniej. It is what it is. Hmm. Tamtych platform nie, nie weszliśmy na tamte platformy wcześniej, co były, ale myślę, że już trudno po prostu, bo... <laughs> bo wiecie, mm, ta gra się dość ścina i może nie ma co chodzić we wszystkie znowu zakamarki, jak tak to jest, to zajmuje dość długo, a może kotek ma sprząta całe miasto lepiej po mnie później. Hej, czy ja jestem tylko do tej brudnej roboty? Nie, no przecież będziemy mieć całą serię.
So much silt everywhere. We must be on the right track.
Tak jak ja. Okej, zobaczymy, która ma więcej wyświetleń. No, oby moja. Nie wiem, czy ludzie chcą aż tak bardzo oglądać takie zacinanie. Kotku, przecież ty też jesteś w tej serii. No dobra. A ja tu wskoczę? Okej, może jedno światełko? Wezmę też, jak już tu jestem.
Woo!
Albo dwa nawet. Okej, tu i tu. I tam widzę, że jest makaronik dla Tiki. Ciekawe, jaka będzie ta ostateczna walka. Bo właśnie zbliżamy się pomału do tej walki.
Woohoo!
Zobaczymy sobie, jak nam pójdzie. Hop, i wiem, że tutaj jeszcze jest jedno. Pod tym autobusem. Tak naprawdę to strasznie mega niebezpiecznie by było.
Woo!
Ale te wszystkie przedmioty autobusy są dobrze przyklejone przez właśnie tą gąsienicę, więc it's fine. Można chodzić tędy.
I znowu piękne nasze ulubione drzewa. Oj, nienawidzę tego. <laughs> Jak po prostu nic nie widać, a widać tylko liście. A ja nie chcę, żeby ten odcinek był jakiś taki bardzo narzekający, ale po prostu, no, wolałabym, żebyście mogli...
Woohoo!
Czy to jest Adrien tutaj? Żebyście mogli... O, co oni zrobili z plakatem? Um, żebyście mogli oglądać to w jak najlepszej jakości i w ogóle, a nie tak, wiecie, nie w najlepszy sposób. Ale już nie będę narzekać. Jest jak jest. Okej, slow-mo. Przepraszam, nie mówię już o tym. Ja nie wiem, przed chwilą był taki straszny um, zacięcie gry, że aż <laughs> miałam dość. Myślałam, że już kończę ten odcinek.
Silk is just everywhere now. We're on the right track.
No wiem, że jest wszędzie. Um, a, ale teraz właśnie zaczęło znowu troszeczkę lepiej działać, więc chyba jeszcze nie kończę, ale może przy następnym zapisie skończę. Zobaczymy, co będzie. Okej, kolejny przeciwnik. Ja wiem, ja już do niego podchodzę.
Come on!
Nawet nie jeden. Fajnie, jak mam tak dużo życia teraz. Podoba mi się, bo no, warto było sobie kupić, szczególnie jak później jest właśnie więcej tych przeciwników. Robi się trochę trudniej, także warto mieć więcej życia. Ach, wiecie co? No. Jeszcze jeden. Ach.
All right!
Okej, super. Dobra. Idziemy znowu sobie po parku. I co my tu mamy? Kolejnych przeciwników. I wiecie co, chyba gra troszkę też zwalnia, jak się zapisuje automatycznie. To w sumie jest normalne, ale no.
Bring it on!
Mieliśmy tutaj kolejny zapis, ale ja jeszcze sobie z nimi powalczę i jeszcze może troszeczkę pogramy, zanim <laughs> skończymy ten odcinek.
You'll pay for this!
Hej, jak ty tak możesz w ogóle? Okej. Jesteście irytujący. Przeskoczyć. Po prostu nie zawsze się da skoczyć wtedy, kiedy chcę. <laughs> Okej, ten. Trzeba uciekać. Jeszcze raz.
I don't feel so good.
No. I super. Udało się nam. Zobaczymy, co jest dalej. Tutaj jest makaronik. Tutaj dość często gra się zapisuje w tym momentami. Może przez to, że właśnie jest więcej przeciwników. I drzew. <laughs> Naszych ulubionych. Uuu.
<gasps> Oh no, it started its morphing phase!
O nie, emo potwór zaczął się przemieniać.
Let's get up there. Hopefully we can do something before it hatches.
Szybko, zanim się wykluje.
That better be it for the evening surprises.
Mam nadzieję, że to wszystko na właśnie niespodzianki tego wieczoru. O, gdzieś tutaj lecę do góry. Co to było? Uh, well... Czy ja mogę tutaj coś złapać? Jakieś za krótkie mam to. A potem spadam w taki strasznie dziwny sposób. Chyba to tak nie ma działać, z tego co mnie się wydaje. Tu mam też coś. Może tędy? I co ja zrobię? Przesunę coś. Aha, dobra, i tu jest ta platforma. Teraz sobie na nią wskoczę. <laughs> Bo wcześniej to w sumie nie miało sensu, ale jeśli tak opóźniałam, to, to nie wiem, to wydawało mi się, że może coś tam jest. Jakby to było. Jakby ta platforma tam stała, wiecie. Dobra. To sobie wzięłam. Teraz nie wiem, czy ja stąd mogę gdzieś doskoczyć. Raczej nie. Albo wzięłam jeszcze to światełko. To dobrze, bo chciałam właśnie wziąć to światełko. Tu sobie zrobimy coś kotem. Nie zrobimy coś kotem, tylko ja zrobię. <laughs> No dobrze. Przesunę to. Super, kocie, dzięki. I zobaczymy, co będzie można teraz zrobić. Może ja tam będę mogła wskoczyć, ale jeszcze zobaczymy, co jest tutaj. Tu też ty, kocie. Niepotrzebnie się zamieniałeś. No widzisz. Okej. I tutaj rozwalę to. E, Okej, to wyglądało trochę dziwnie. Jakbyś nic kocie nie zrobiła, to naprawdę to zniknęło. Taka skryta moc. Aha. Zabawny jesteś. Hmm. Wejdziemy sobie tam jeszcze na górę, bo wydaje mi się, że teraz mm, może przesunęliśmy jeszcze tę platformę jakoś, żeby nam było łatwiej wejść. Zobaczymy, co będzie.
Woo!
Teraz będziemy mogli dostać e, się do tego makaronika, a nawet i większej ilości makaroników.
Woohoo!
Widzicie, jest zielone światło, także możemy skakać. <laughs> A matko, nie ten klawisz, okej. E, aha. No i nie dostaliśmy się. No dobra, myślę, że trudno. Myślę, że może nie ma co przedłużać, czy tak ktoś to tak zacina. E, powiem wam, że to na tyle w tym odcinku. Skończymy sobie takim zimowym akcentem. Spada na mnie, nie wiem, czy to jedwab, czy co. E, w każdym razie wygląda troszkę jak śnieg. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Miejmy nadzieję, że będziemy się mniej bagował, ale tego niestety nie mogę obiecać. W każdym razie dajcie znać, co myślicie o serii z kotem. I po prostu życzę wam szczęśliwego nowego roku i wszystkiego co najlepsze właśnie, aby wam się wydarzyło w tym nowym roku. To cześć, pa, pa, pa wszystkim!